Przemiany społeczno-polityczne zapoczątkowane strajkami robotników w 1980 roku zrodziły ruch społeczny, który przerodził się w niezależny związek zawodowy Solidarność, skupiający w swoich szeregach kilka milionów osób. Dynamizm tego ruchu został jednak wyhamowany przez juntę wojskową generała Wojciecha Jaruzelskiego, która z 12 na 13 grudnia 1981 roku, pod osłoną nocy, wprowadziła stan wojenny. Mimo turbulencji dziejowych lat 80. XX wieku, naród polski dążył do odzyskania suwerenności i tożsamości. Ostatecznie władze komunistyczne uległy naciskom społecznym, zasiadając przy okrągłym stole wraz z przedstawicielami różnych grup społecznych. Ostatecznie władze komunistyczne uległy naciskom społecznym, zasiadając przy okrągłym stole wraz z przedstawicielami różnych grup społecznych. Bardzo ważną rolę w drodze do odzyskiwania suwerenności przez Polaków odegrał kardynał S. Wyszyński, prymas Polski i kardynał Karol Wojtyła, arcybiskup krakowski, późniejszy papież Jan Paweł II. Kościół przez całe stulecia był niekwestionowanym nauczycielem narodu polskiego w wymiarze duchowym i moralnym, a taką rolę odgrywał również w latach 80. XX wieku. Pielgrzymki Jana Pawła II do Polski gromadziły setki tysięcy wiernych, a ruch pielgrzymkowy na Jasną Górę i do innych sanktuariów przyciągał tysiące młodych Polaków. Rekolekcje oazowe cieszyły się ogromnym zainteresowaniem wśród młodzieży, a katechizacja w salkach katechetycznych przebiegała sprawnie, gromadząc niemal 100-procentową rzeszę dzieci ze szkół podstawowych. Stabilizatorem nastrojów społecznych przez kilka dekad po II wojnie światowej był Kościół rzymskokatolicki. Tak było przez stulecia. Naród polski i Kościół rzymskokatolicki tworzyli jedną wspólnotę przez stulecia. Tak było w czasie rozbiorów, kiedy próbowano zgermanizować i zrusyfikować Polaków. Uczył miłości do ojczyzny, rodziny i nieprzyjaciół. W czasie II wojny światowej poniósł ogromne straty razem z całym narodem polskim, a w okresie komunizmu bronił wiary w Polakach przed ateizacją. Obrady Okrągłego Stołu w 1989 roku miały zapoczątkować dekomunizację w Polsce. Wygłaszano różnorodne mowy, zarówno przez polityków, społecznicy, jak i intelektualistów, wśród których nie zabrakło duchownych. Niestety, proces dekomunizacji nie został zrealizowany. Mimo wielu prób, wszystkie kończyły się fiaskiem. Premier Jan Olszewski podjął próbę, ale jego rząd został obalony w nocy z 4 na 5 czerwca 1992 roku. Do władzy w Polsce ponownie powrócili komuniści, liberałowie i libertyni. W ciągu ponad 3 dekad dekomunizacja nie została przeprowadzona, a jeśli już, to jedynie na niewielkim obszarze. W niektórych miastach pozmieniano nazwy ulic, zniknęły pomniki utrwalaczy władzy komunistycznej na ziemiach polskich, czy patronowie komunistyczni różnych instytucji, między innymi szkół. Ogromną pracę na rzecz uświadamiania narodu polskiego, czym był komunizm, wykonał Instytut Pamięci Narodowej, który przez cały czas spotykał się z próbami likwidacji ze strony postkomunistów.